Witam. Chciałem na początku pogratulować zwycięstwa Wigier. Fajny mecz, wydaje mi się, mimo że tylko padła jedna bramka, dużo emocji, dużo gdzieś tam walki, momentami wręcz. Też jakby już może nawiązując do trochę innej sytuacji, momentami myślę, że sędziowie też gdzieś tam nie dojeżdżają, mówiąc kolokwialnie, na nasze mecze, bo za dużo się robi gdzieś tam niepotrzebnie takich nerwówek, gdzie można wcześniej ten mecz sobie ułożyć jako sędzia. I mam wrażenie, że momentami też my gramy 11 przeciwko 14, tak? Ale gdzieś tam, to mówię, poboczne są sprawy. Natomiast dzisiaj na pewno na plus bramkarz nasz, bo wszedł chłopak, który jeszcze w tej rundzie, w ogóle w tym sezonie nie grał na poziomie czwartej ligi. Myślę, że zagrał dobrze. Ostatnia gdzieś ta bramka, no to gdzieś tam błąd indywidualny, ale to mówię, dopiero chłopak zaczął, także na pewno na plus. Mieliśmy swoje sytuacje i ten mecz mógł wyglądać inaczej. Wydaje mi się też, że gdzieś boisko do końca nie pozwalało na tą grę kombinacyjną i dla nas, i dla Wigier. Ale to jakby większość ligi ma problemy z tym. No i tyle, no. Gdzieś tam zostało 7 meczów, chcemy zdobyć komplet punktów. Fajnie, że jest taki klub jak Wigry Suwałki w czwartej lidze, ale uważam, że to klub powinien grać wyżej przez samą otoczkę też i kibiców, i infrastrukturę. Sztab szkoleniowy, tak jak tutaj pan powiedział, <laughs> jestem grającym trenerem, kierownikiem, drugim trenerem i wszystkim, także i tak jestem z chłopaków dumny, że mamy, które miejsce mamy i co roku gdzieś tam wymienia się nas w gronie faworytów do awansu.
Ja na wstępie chciałbym podziękować trenerowi za gratulacje i również pogratulować solidnej postawy, przede wszystkim świetnej organizacji gry i bardzo wyrównanego meczu. Ze swojej strony na wstępie też chciałbym pogratulować całej drużynie. Przede wszystkim ta drużyna pokazała, że żyje, że ma przede wszystkim charakter, jest zdeterminowana i zostawia serducho na boisku. I tak jak w poprzednim meczu gdzieś tam nam szczęścia trochę zabrakło, to w kolejnym spotkaniu boisko nam to oddało i zdobyliśmy bramkę w 90. minucie spotkania.
Czy Ruch chce awansować do trzeciej ligi?
To jest ciężkie pytanie. My jako zawodnicy na pewno chcemy w każdym meczu wygrywać. Awans to jest też wielkie słowo, bo trzecia liga jest dużą przepaścią między czwartą i organizacyjnie przede wszystkim. Trzeba było zwiększyć sztab, infrastrukturę i to naprawdę czwarta liga jest na poziomie amatorskim z tego względu, że dużo chłopaków też ma pracę i tutaj jakby większość nie zdołałaby to pogodzić.
Natomiast będziemy walczyć do końca. Czy to będzie awans, czy pierwsza trójka. Myślę, że czas pokaże. I są drużyny, które na pewno bardziej gdzieś tam celują w ten awans, chociażby Łomża, tak, wypisując jakiś tam hashtag za na stulecie chyba, tak, awans do drugiej ligi. My takiego ciśnienia nie chcemy w swojej drużynie, bo to też nie sprzyja, myślę, dla moich zawodników. Dziękuję.
Dziękujemy.
O co grają Wigry?
Przede wszystkim my jako drużyna musimy się skupić na każdym kolejnym spotkaniu. Zostało 7 kolejek. W każdym meczu będziemy grali o pełną pulę i dążyli do tego, żeby wygrać każde spotkanie. Tak jak trener gości tutaj wspomniał, miejsce klubu jest zdecydowanie wyżej i my ze swojej strony, jako sztab trenerski i tak samo zawodnicy, będziemy dążyli do tego na każdym treningu, na każdym spotkaniu wspólnym i w każdym meczu do tego, żeby godnie reprezentować barwy klubu.
Mhm. To jeszcze ja, taka postać, Paweł Fajkowski. Dzisiaj no, zdecydowanie się wyróżnił i to przynajmniej dwa razy.
Zgadza się. Zgadza się. Po krótkim takim niefortunnym wejściu z perspektywą czasu wyglądał zdecydowanie już lepiej na boisku. No i doszedł do jednej sytuacji stuprocentowej, gdzie mógł to zamienić na bramkę. Szczęście mu oddało przy stałym fragmencie gry, przy rzucie wolnym. Chwała mu za to. Precyzyjnie wykonał strzał z rzutu wolnego i mogliśmy wspólnie się cieszyć ze zwycięstwa.